Kurwa, nie. Skończcie robić wudu dla wujka. Naprawdę, skończcie robić wudu dla wujka, bo to, bo to jest przykra sytuacja. Jutro pojadę po ten, zapomniałem ten, z tego wszystkiego zapomniałem wziąć kamery z, z samochodu. A co jest śmieszne, co jest śmieszne, w momencie, w momencie uderzenia, w momencie uderzenia, nie wiem, czy poszło spięcie w tym, ale kamera samochodowa, która jest podłączona do zapalniczki, przestała nagrywać na dwadzieścia minut. Nie wiem, jak to, jak to logicznie wytłumaczyć, ale bo ja oglądałem w sumie nagranie, tylko zapomniałem tego na telefon pobrać, dlatego pojadę po kamerę jutro na blacharnię. Yy, I ten. I w momencie, w momencie pierwszego uderzenia, bo były dwa uderzenia, się ten, się, się kamera wyłączyła. A może to zamach ten, bezpieczniki wyjebało? No ale czemu w kamerze, nie? Dobra, to może, to może wam opowiem, co się wydarzyło, a potem ten, a potem... Yy... No i wam pokażę, jak samochód w sumie wygląda, nie? Cały.
Widz przesyła pięć złotych. To nie pech, tylko karma, karma zawsze wraca niestety.
Ale no właśnie, kurwa, ja nie jestem chujem dla nikogo, nie? Jak ktoś mnie zna, to, to wszyscy mówią, że nie jestem chujem, a, a się tutaj sytuacja taka kurwa pod bramka. Ogólnie wczoraj pojechaliśmy, pojechaliśmy z Graczolem i z, z Tejkwanem do Szczecina, yy, więc ja zrobiłem Wrocław, Poznań, wzięliśmy Graczola, pojechaliśmy do Szczecina, wróciliśmy do Poznania i jak wracaliśmy z tego, jak wracaliśmy z Poznania, yy, na, kilo, na kilometrze dziewięć, osiem słupek, dziewięć u góry, osiem na dole, e, wszystko się wydarzyło. To przed, przed zjazdem na Stęszew. No i, no i była taka sytuacja, że tu macie barierki, bo to jest S K, nie? To jest S K. Yy, tu są barierki, tu jest pas zieleni, tu jest pas zieleni, no i tu jest droga normalnie, nie? I powiem wam, i powiem wam, że szczęście w nieszczęściu było takie, że t-, t-, takie były wczoraj takie przelotne opady deszczu, które powodowały na przykład, że trochę padało i po chwili nie padało. Więc w momencie, kiedy była taka...
Daniel przesyła pięć złotych. Witam serdecznie Sergiusza, właśnie przyjechałem z usuwania ósemki, pozdrawiam cieplutko.
O, to by cię nie bolało, bo niektórym, niektórym mordę wysadza, nie? Od tego. Jak jest, jak jest pan, jak jest pan ósemka wyrywany. No. I szczęście w nieszczęściu właśnie było takie, że, że ym, znaczy szczęście w nieszczęściu. No nieszczęście jest takie, że, że samochód jest delikatnie obity, ale ym, szczęście było takie, że no wiemy, kurwa, jak się jeździ, nie? Wiemy, jak się jeździ i czasami ta prędkość rzeczywiście jest wysoka, a tutaj, a tutaj o dziwo nie, bo właśnie, kurwa, był deszcz, a ja tak nie, ja tak nie lubię, ja tak nie lubię w deszczu, bo raz, że gorzej widać, dwa, że się gorzej hamuje, różnie ludzie jeżdżą na tych eskach i, i ta prędkość akurat była adekwatna Do oznakowań. No i to jest mój samochód. To jest mój samochód. I tutaj jest... I jedziesz prosto. I to było takie kurwa, tak jak już sobie potem, jak już sobie potem to oglądałem i, i zwizualizowałem, to była, to było kurwa jeden do jeden odwzorowane to, co się dzieje w momencie, kiedy przestrzelisz komuś oponę w G T A. Że przestrzelasz mu oponę i automatycznie samochód, i automatycznie samochód zjeżdża w tą stronę. Jadę prosto, jadę prosto i nagle samochód odbija na lewą stronę. Odbija na lewą stronę. Jak potem się okazało, lewa, lewa opona od strony kierowcy pierdolnęła, przednia. I ten, samo, i ten samochód zjechał. Ten samochód zjechał na, na pas zieleni. Zjechał na pas zieleni. Dobrze, że ten pas zieleni jest stosunkowo szeroki. Ja nie wiem, ile on może mieć, ale ma przynajmniej, ma przynajmniej długość y, czy szerokość pasa, y, na którym się jeździ. I ten, ten samochód jechał. Lecieliśmy centralnie w barierki. Lecieliśmy centralnie w barierki, ale dokręciłem. Dokręciłem i ten samochód się, i ten samochód się obrócił. Ten samochód się obrócił i uderzył stroną pasażera, tutaj lampą, to, to widać. Kurwa, zresztą mogę się posłużyć zdjęciem widza, bo widzowie mi ten, bo widzowie mi... I ten samochód uderzył pierwszy raz, pierwszy raz uderzył prawym reflektorem pasażera. Yy, o. Zobaczcie. Uderzył, uderzył, to, to samochód jest spod B M W, nie? Uderzył, uderzył tą stroną i zaczął jechać do tyłu. I to było chyba najlepsze, co się mogło wydarzyć. To, to się, to było w momencie uderzył i on zaczął jechać do tyłu. Więc on uderzył tak i pojechał do tyłu. Więc ja jechałem, ja jechałem cały czas, jechałem cały czas do tyłu i próbowałem i shamować samochód, a z drugiej strony była taka... No, no, było to dosyć szerokie, tylko pomijając, że ta, ta, ta trawa, to raz, że to jest trawa, dwa, że zraszona y, trawa, próbowałem tak manewrować kierownicą, jak jechaliśmy do tyłu, żeby ani nie wyjechać na nowo na drogę, żeby jakiś samochód w to nie wjechał, ani żeby nie uderzyć w barierki. No i się udało pięćdziesiąt procent planu, bo jak już przy małej prędkości samochód tyłem, samochód tyłem się otarł o barierki i w tą stronę, i w tą stronę stał, czyli stał na, stał pod prąd yy, na tym pasie. I teraz tak, to uderzenie, tak szczerze, kurwa, dosłownie nic nie poczułem, no było tylko takie po chwili. E, poduszek nie, poduszek nie wywaliło. Jedyne co, jedyne co to na, na komputerze wyskoczyło, że e, kontrola ciśnienia w tym, no, że, że koła są niedopompowane. No i tak patrzę.
Z perspektywy kierowcy, no mówię, no kurwa, coś, coś się tu zarysowało, nie? No, wysiadam z auta i wtedy było zerwanie chmury, dosłownie było zerwanie chmury. Eee, no i wysiadam, patrzę, no i tutaj jest, tutaj jest, y, to jest drugie zdjęcie. Bo drzwi nie są, drzwi nie są uszkodzone, a tak wygląda strona kierowcy, nie? Tak, tak wygląda strona kierowcy. Tu jest, jest, jest pęknięta, jest, jest pęknięta opona. Ta opona, ta opona pękła, jak, jak zjeżdżał. No ale tak jak mówię, ten samochód uderzył tą stroną. To jest dziwne, bo on tak, tak się po prostu zawinął na tym. Tak się zawinął na tej drodze i uderzył, i uderzył tą stroną. Jeszcze jest tył przetarty i to jest największa bolączka, że ten tył jest przetarty, bo, mm, bo będą musieli spawać ten samochód. Będą musieli spawać ten samochód. Yy, i tyle. Drzwi, lusterka, czy f-, ta felga, ta felga owszem jest porysowana, przednia nie jest porysowana. Yy, porysowana, t-, tak szczerze, ten samochód palił, jeździł, dało się nim jechać, więc, yy, więc no. Totalny, totalny, totalne X D. I teraz uwaga. Ja mam jeszcze drugi samochód, jest to B M W serii piątej, B pięćset dwadzieścia. Pożyczyłem go dzisiaj Jasiowi, czyli montażyście, kamerzyście, który pojechał do, do Warszawy. Zjechał na stację benzynową i chłop do niego mówi: ty, masz coś z kołami. I ma dwie buły, ma dwie, to, to w sumie na Insta wam pokazywałem, że ten, to, to są dwa różne koła jakby co, nie? Na jednym i na drugim. Tylko to, to akurat, ja nie wiem, no, tak w pewnym momencie, no kurwa wiesz, pada mi z przodu koło, na następny dzień w drugim moim samochodzie padają dwa koła i to nie jest tak, że te samochody są jakoś nadmiernie eksploatowane, bo ja między innymi M dwa była na przeglądzie w tym miesiącu, bo olej w niej wymieniałem, yy, więc te samochody są w stu procentach sprawne. Ten samochód jest nowy, bo ten samochód ma przejechane może z trzy tysiące kilometrów, yy, ale to się dzieje od krawężników, on musiał po prostu nieumiejętnie tym samochodem jeździć, yy, więc no. <clears throat> Czy miałem ramflaty? No w M dwa właśnie nie miałem ramflatów. Tutaj są ramflaty w tym, dlatego ten samochód po prostu jechał prosto, bo na ramflatach nawet przebitych możesz jeździć. Więc no. Kto ci kurwa dał prawko, człowieku? A co ma, w, co ma wspólnego umiejętność, umiejętność jazdy do tego, że ci pę-, pęka, y, ten, y, pęka opona na autostradzie? Ja rozumiem, że wy macie najprawdopodobniej trzynaście lat i was tata wozi do szkoły, y, i o prowadzeniu auta to najbliżej byliście w Forza Horizon, albo jak oglądaliście odcinek Zebo, gdzie wyjaśnia ludzi na YouTubie i w tle leci jakiś klip, jak robi drifty. Y, to jest wasze najbliższe, ym, najbliższa styczność, y, z motoryzacją, no ale...
Ktoś ci powietrza nie spuścił? Znaczy wiesz, no to, to nie są samochody, w których, to nie są samochody, w których kurwa pan Janusz y, coś grzebie y, u ciebie pod blokiem, tylko wiesz, one i mają czujniki, mają różne rzeczy, nie? Więc no. Mam prawko na motor, chłopie? To chłopie piszesz C H. Mam nadzieję, że nie jeździsz tak jak piszesz. Więc no. A co jest najśmieszniejsze, po chwili przyjecha... A, poza jedną osobą nikt się nie zatrzymał. I to nie jest tak, że osoba, który, osoby, które jechały za mną i widziały zdarzenie, się zatrzymały. E, nie, te osoby przejechały. Po około piętnastu do dwudziestu minutach zatrzymał, zatrzymała się jedna osoba i to chyba tylko dlatego, że był widzem i, i zobaczył blachy i się zatrzymał. Ja w tym momencie mm, asystansa wołałem. E, jedyne, na co mogłem liczyć od czcigodnych e, kierowców, znaczy i tak by mi w niczym nie pomogli, nie? To e, ktoś policję wezwał. Przyjechał, przyjechał patrol tutaj ze Stęszewa. E, no siema, wszystko git, coś tam chwilę pogadaliśmy. Spisał, sprawdził i dostałem mandat i sześć punktów karnych. I z tego, co to chłop tłumaczył, to jest tak. Jak uderzysz, jak uderzysz i, i tam ma, masz kolizję, to, to, to spoko, nie? To nie masz mandatu. To nie masz mandatu, ale jak ktoś jedzie z tobą, to masz mandat, bo go naraziłeś. Więc dostałem, dostałem sześć punktów karnych. Yy, chyba za spowodowanie kolizji czy coś, nie wiem, kurwa. No, nie wydawało mi się to za bardzo fair, ale no przyjąłem. Więc no. Zagrożenie. No coś tam, coś tam, coś takiego. Jaki był powód pęknięcia opony? No nie wiem, dowiem się, dowiem się, no, no samochód, samochód od razu zlawetowałem na, na ten, na Inchcape'a do Wrocławia, więc oni sobie już tam działają. Mm. On wbrew pozorom może źle to wygląda, tak? Bo, bo tam czy folia, czy jakieś kurwa komponenty są połamane, czy reflektory, ale ten samochód źle nie wygląda, nie? Ten samochód pali, jeździ. Tak szczerze, gdyby nie to, że, że opony miałem, yy, opony miałem rozjebane, to bym nie ten, to ja bym sobie tym samochodem dalej, nie no żartuję, no nie jechałbym nim dalej, bo, bo reflektory są popsute, ale no normalnie pali, jeździ. Czy se wjechał na lawetę, czy zjechał, czy zrobiłem sobie kółko dookoła placu, żeby zobaczyć, nie? Czy może jakiś napęd, czy może jakiś silnik. Otworzyłem klapę, wszystko tam, jakieś te podłużnice, czy przedłużnicze, przed, nie wiem, yy, to się nazywa, mm, chłodnica, wszystko tam jest w porządku, nie? Wydaje mi się, że to auto jest przeklęte. Jeszcze na następny dzień, jak, popę-, jak, jak pękły dwie opony w tym samym czasie Jasiowi, to pierwsze co, to mówię, kurwa, nie wiem, ktoś mi naciął opony, nie? Ktoś, ktoś tutaj, ktoś tutaj poluje na Sergiusza. Żal mi jest. Ale wiecie co postanowiłem? Postanowiłem, że będziecie mogli sprawdzić swoje, ym, ten, będziecie mogli sprawdzić swoje umiejętności na tym samochodzie. Jak ten samochód do mnie wróci, yy, Ten sam, będę wam go, będę wypożyczał ten samochód. Zobaczymy, kto jest taki heavy. Czyż jak ja bym jechała, to śmierć na miejscu? Nie wiem, mi się wydaje, że od momentu, kiedy, od momentu, kiedy ta opona pękła, dobre ruchy zostały poczynione, bo, bo mogło, bo mogło jeszcze być tak. Na tyle wiadomo, na ile się mogło tutaj dobrze potoczyć, bo ten samochód, pomimo że zjechał lewą stroną, on się tam obrócił, on nigdy więcej nie wyjechał na drogę. Yy, utrzymałem kurwę i, i tyle, no. No. Czy pokażę jakieś zdjęcia? No pokazywałem zdjęcia. Masz tutaj. I zobaczcie, tutaj ogólnie... Kurwa, poczekajcie, posłużę się swoimi zdjęciami. Yy, w kole tutaj od hamowania, bo była starta trawa z tego całego pasa zieleni. Yy, kurwa, nigdy tyle trawy w kołach nie widziałem, nie? I samochód w środku jest tak upierdolony błotem, bo akurat w momencie, jak to się wydarzyło, to było zerwanie chmury. Ja wyszedłem, zobaczcie, jak ten samochód wygląda i w, w pięć sekund, w pięć sekund byłem dosłownie caluteńki mokry. Yy, super. Jeszcze muszę mamie powiedzieć. Usłużę się tu, czekajcie, swoimi zdjęciami. Normalnie pali, jeździ i wszystko git. Ile wyniesie koszt naprawy? No dużo, bo to B M W. Ogólnie tak, do wymiany będzie na pewno maska. Maska, przedni reflektor, przedni zderzak. Yy, ta felga jest cała, no ale błotnik nie. Najważniejsze, że drzwi ani tutaj nic się nie popsuło. No i potem z tyłu mamy... Yy, no będą musieli spawać tą część i tylny zderzak i reflektor. Więc no. Więc jakby się to wydarzyło w jakimś samochodzie za dziesięć koła, to pewnie by to kosztowało trzy tysiące. Znając B M W, kurwa, pójdzie to w sto tysięcy, nie? Ale autokasko. Poduchy wystrzeliły? Nie, poduszki nie wystrzeliły. Więc no. Sprzedaję dwójkę bezwypadkową? Kurwa, ja ten samochód kocham, tak szczerze. Tylko ten samochód mnie nienawidzi. Ja, ja zrobiłem wszystko dla tego auta. Tylko czasami miałem syf w środku. Więc no. Czy mam nagranie? Mam nagranie, mam nagranie, mam nagranie z kamerki, tylko że zapomniałem kamerki wziąć. Ale mam zgrane. Ale o dziwo, to co mówię, jest tylko nagrana, jest... Mam, nawet screena sobie zrobiłem.
Nawet screena sobie zrobiłem i to jest dziwne, bo tu są nagrania z kamerki, patrzcie. Czekajcie, tylko muszę sobie z Face'a to ściągnąć. W połowie, w połowie tego, o, bo tu, tu, tu jest, tu jest jechane, tu jest jechane i to jest ostatni klip, który się nagrał. To jest ostatni klip, który się nagrał i podczas tego, podczas tego klipu, podczas tego klipu tam pod koniec właśnie jest y, pan wypadek i następna rzecz, jaka się y, nagrywa, i nie wiem, czy może było z-, zwarcie jakieś, czy cokolwiek, było dopiero dwadzieścia minut później, więc nie wiem dlaczego, albo ta kamera jest jebnięta, albo mm, nie wiem, zwarcie było, bo ona była do pa-, zapalniczki podłączona, nie wiem, y, ten, ale to jest screen, nie mam, nie mam tego, mam to w tym, mam, mam to w te, y, mam to w samochodzie, nie wziąłem kamery. Jutro pojadę, jutro pojadę ten, bo ja jeszcze tam rzeczy zostały. Ubrania, koszulki jakieś, torba moja została, e, więc jutro podjadę i sobie zabiorę tą kamerę. To idź po kamerę, no, samo, no kurwa, gdzie mam iść po kamerę, jak ten samochód stoi w warsztacie? Jaki będzie koszt doklejenia tych części? No będą musieli zderzak skleić, maskę skleić, kurwa dużo. Ile zapierdalałem? No właśnie z racji tego, że delikatnie deszcz padał, sto dwadzieścia. No dziwo na sto dwadzieścia. Ile wynosi ubezpieczenia C samo twojej M dwa? No ja za całe ubezpieczenie z O C, asistansem i A C płaciłem sześć tysięcy dziewięćset pięć złotych. Ale wydaje mi się, że w przyszłym roku, kurwa, już sobie ostrzą zęby na wujka, kurwa. Wydaje mi się, że jak Don P Z U on, y, pan z P Z U przyjedzie, kurwa, to powie: dzień dobry, panie Sergiuszu, trzydzieści procent panie Sergiuszu, czterdzieści procent panie Sergiuszu, kurwa, i sto pięćdziesiąt zwyżki, panie Sergiuszu. <coughs> Więc no. Tak, to jest tył napęd, ale co ma, co ma wspólnego tył napęd z tym? Zwarcie nie mogło się wydarzyć, ponieważ nie uszkodziłeś akumulatora ani nic związane z wiązką. Eee, no nie masz racji, bo jak ten reflektor ostatnio rozbiłem, to wypierdoliło bezpieczniki w, w samochodzie. Wiem, bo jak zamontowali nowy reflektor i typ wgrał sterownik, to nie chciał się odpalić. I też jak, jak wrzucałem kierunek, to no coś jest z elektroniką, bo jak wrzucałem kierunek, to, to po prostu migał, częstotliwość była taka jakby zwiększona, nie? Tu napęd na komputerze to jest masakra, ale no mówię ci, kurwa, że opona pękła, samochód zrzuciło z drogi. Ale od uderzenia mogło się z zapalniczki wyjebać, dlatego przerwało. No nie wiem.
Więc no. Kiedy oddaję prawko za pięć punktów, kurwa. <laughs> O, wujkowi jeszcze, kurwa, dorzucili, do- dorzucili szóstkę, kurwa, na papulca. Nie, no nie wy... ja nie wytrzymam, kurwa. Te prawo jazdy będzie za... Kurwa, no, <laughs> jeszcze pięć punktów, kurwa, i, i Serhito, kurwa, tutaj będzie ten. Za pięć, jeszcze pięć punktów, jeszcze pięć punktów, kurwa, i miesięczny dostaję. Mm. Powiedz prawdę, że wyjebałeś w krawężnik? A powiedz prawdę twojej mamie, że jesteś idiotą. Nie, serio, oddaj paszport, przeproś mamę, wypierdalaj. Ładnie zbierasz te punkty, no ale mam tylko szesnaście, nie? Raz, ja dostałem dwa mandaty. Raz dostałem za, za sto siedemdziesiąt pięć na sto dwadzieścia na S C. Nie for, brak farta totalny. No i teraz dostałem sześć punktów.